Opowiem wam swoją historię. Historię tego, jak zginęłam. Miałam wtedy dwanaście lat. Właściwie ciągle mam. W końcu duchy się nie starzeją. Ale to bez znaczenia. Było Halloween. Przebrałam się za mojego ulubionego bohatera z creepypasty, czyli Bena Drowneda. Zadowolona swym wyglądem, szykowałam się do wyjścia. Miałam na ręce zawiązany taki mini szalik z bardzo mocnej tkaniny. Przypominał trochę elfiasty szalik, więc zaplątałam go sobie na lewej ręce i pojechałam na rowerze do miasta. Spotkałam tam swoich kolegów z klasy i kilka koleżanek. Wszyscy byli zachwyceni moim wyglądem. Mój kostium Bena był bezbłędny. Nawet zafarbowałam sobie włosy na blond szamponetką. Cieszyłam się z tego powodu. Chodziłam od domu do domu i zbierałam słodycze. Już myślałam o tym, jak mnie będzie jutro po tych cukierasach bolał brzuch. Ale nie doczekałam się jutra. Chodząc ulicami, zostałam zaczepiona przez trzech licealistów. Mieli około siedemnastu lat. Zaczęli się ze mnie śmiać i mówić, że nie powinnam czytać tych creepypast.
<laughs> Ej, Ben! Pójdziemy nad jezioro? <laughs>
Nabijał się jeden z nich. Chyba miał na imię Filip. Przestań! Krzyknęłam.
No, nie bądź taka cwana, mało lato.
Powiedział do mnie drugi. Ten z kolei nazywał się Alan. Zamknij ryj i zejdź mi z oczu! Powiedziałam do niego opryskliwie.
Ho, ho, zaciorna. A teraz dawaj cukierki, albo będzie psikus.
Powiedział do mnie trzeci, bodajże Marcel. Nie, spierdalaj! Krzyknęłam znowu. Byli napici. A skąd znałam ich imiona? Sz, to tajemnica. Znajdowaliśmy się na kompletnym odludzi, więc nikt nie mógł mi pomóc. Złapali mnie i zaciągnęli do lasu. Tam powiesili na drzewie sznur. Gruby sznur. Marcel zdjął mi z ręki szaliczek, zrobił z niego pętlę i przymocował do sznura.
Nie dasz nam cukierków, ho? No to będzie wpierdol.
Powiedział Alan, po czym brutalnie mnie pobił. Miałam zaklejone usta taśmą, więc nie mogłam krzyczeć. Nogi i ręce też miałam związane i nie mogłam uciec. Jeden z nich mnie chwycił, a drugi rozwiązał, ale nie odkleił ust. Podniósł mnie i włożył mi na szyję pętlę. Zaczęłam się dusić. Moim własnym mini szaliczkiem. Oni się śmiali. Śmiali się z mojego cierpienia. Już zasypiałam, gdy jeden ściągnął mnie razem z szaliczkiem i tak go zacisnął, że aż przestałam oddychać. Była równo północ. Wracali do domu na skróty przez ten sam las trzy godziny później. Nagle zobaczyli płaczącą dziewczynkę w lesie. Podeszli do niej. Filip skierował na nią światło latarki. Była ubrana w kostium elfa, a na szyi miała zaciśnięty szaliczek.
Jej włosy raz były brązowe, a raz w kolorze blond. To byłam ja. Odwróciłam się do nich. Wystraszeni zaczęli uciekać, ale przed moją zemstą nie ucieknie nikt. Rozerwałam im klatki piersiowe i serca zmiażdżyłam swoimi rękoma, kiedy byli jeszcze przytomni. Powiesiłam ich na drzewie tak, jak to zrobili mi i na ich plecach wyryłam nożem napis Insanity. Teraz karam tak wszystkich ludzi, którzy robią krzywdę dzieciom. Począwszy od idiotycznych dzieciaków z gimnazjum i liceum, po dorosłych morderców i gwałcicieli. Ja zawsze wiem, kiedy dziecko cierpi. Nie waż się żadnego krzywdzić. Nazywają mnie dobrym elfem, a ja tylko przebrałam się za Bena w noc mojej śmierci. Nie jestem dobra, a moja nazwa to nie dobry elf, tylko Insanity. Teraz jestem tam, gdzie zawsze chciałam. Tam, gdzie jest bezpiecznie. Moja zemsta dalej trwa. A teraz wybacz, ściemnia się, a ja potrzebuję złych serc, by przeżyć. I pamiętaj, że zawsze wiem, gdy cierpisz. I wiedz, że będę cię chronić, mój skarbie, aż do śmierci.